Dobra.
Dobra, dzień dobry. Ogółem chciałem pozdrowić Krecika, który jest w Hiszpanii, i Łukasza, Mariusza, Pawła, Damiana, którzy są w Hiszpanii z Brukse-,
Brukseli.
Brukseli, bo nie Brukseli, bo
Pokaż.
chłop-, chłopaków, jak pokaż, zaraz pokaż sobie.
No.
I pozdrawiam ogółem chłopaków, są piękni i wyglądają na Rosjanów. To super są pozdrowienia. I ogółem chciałem pozdrowić y, z Warszawy y, mecenasa i Szprychę Czarną, wszystkich ludzi, którzy chcą, żebym ja nagrywał i wrzucał na swój kanał. I chciałem jeszcze, bo tamten na kanale, bo zły, zły był numer konta. I ja podaję, widać dokładnie?
Widać dokładnie.
I ja podaję swój y, numer konta y, na Połoskiego cztery, tak?
Pałacowej cztery.
Pa-, Pałacowa cztery,
Agricole.
Agricol.
To tu...
O, a tutaj, o właśnie z tej strony, bo któ-, któraś osoba mi napisała zamiast y, osiem, y, pięć to trzy.
Pięć.
To swoje konto może założył, na, że wrzucali ludzie na jego konto. To ja nie wiem. Tak blisko nic nie będzie widać, co ty robisz?
Weź pan się. Dobra.